Siema, tu Orlando.
I Michael.
No i co?
No i <laughs> jesteśmy na moście.
Jesteśmy w naszym rodzinnym mieście, o. Tu to.
Tam do Ścinawki dojedziecie.
Tam do Ścinawki. A tam widać nasze piękne miasto, w każdym razie kawałek.
No to podejdźmy bliżej.
No dobra.
Tak w ogóle to pierwszy vlog.
Pierwszy wideoblog.
Vlog, to jest vlog.
No.
Każdy ci to powie, że
O, moje rodzinne miasto. Tam z daleka widać napis Hollywood, biały.
<laughs> widział, byłoby, jakby ktoś postawił.
Tak, jasne. No i co w związku z tym, no. Niech ktoś zacznie oglądać te filmy.
Znaczy ja mam 20 widzów, ale...
No 20.
<laughs> 20 widzów.
Ja nie mam na kanale chyba 3 może.
No masz 3 widzów.
Ja po roku czasu mój pierwszy film miał <laughs> po roku czasu 100 wyświetleń.
<laughs>
No. Widzicie totalne zadupie. O, kotek tam był.
Myślę, że się wam bardzo spodobało challenge mój.
Co się spodobało?
Challenge.
Jaki challenge?
No te tabasco.
Aha, to ja myślałem, że challenger.
No. Jeśli macie jakieś propozycje na jakiś challenge, no wpisujcie pod tym filmem, pod tym vlogiem w komentarzach.
W komentarzach się mówi. O, idziemy, zobaczymy, co tam u sąsiadów. Czekaj, trochę zegnę. No.
Widzicie, polski węgiel.
Później obejrzymy.
No przecież każdy odcinek.
Michael ma swoją kamerkę z Manty za 239 zł. Ze statywem, jak widzicie, o.
Znaczy, statyw osobno kupiłem za 60, no osobno.
Osobno? Ale to 239 razem daje ze statywem, czy...
60 zł. Sama kamerka, sama kamerka.
To, no to kurwa, to co ty.
No i jeszcze do kijka.
Ale widzicie, jakość Full HD.
Właściwie to jest kijek, jeszcze było uchwyt na telefon.
Jakość w chuj HD.
Pilocik?
O, pilot też ma. Czego tu nie ma?
No. Nie wiem.
Widać Manta porządna firma.
Czekaj, co jeszcze tu mam?
Czekaj, bo chyba tylko mnie ta kamera widzi. Jaki ona ma w ogóle kąt widzenia?
A, nie wiem, sprawdzałem jeszcze.
Żeby się nie okazało, że ona ma takie przybliżenie, że chłopie między nas widzi.
To dopiero pierwsze główne nagrywanie.
A, pierwszy tak, później sobie obejrzymy.
No, jeszcze jest, było właśnie takie, no, możecie właśnie to się nakręcić na przykład, nie, cokolwiek pod wodą na przykład.
Wodoodporne etui. Co mogą? Pod wodą. W wannie kurwa kutasa nagrywać.
Pod wodą.
W rekina się bawić, szczęki 4.
4?
No 4, no bo trójka była, nie?
A nie piranie?
O, piranie w 4D.
4D?
Nie chcę mi się...
Albo w łódź podwodną.
<laughs> Uwaga.
No, widzicie, przeszliśmy już spory obszar.
Uwaga.
A kamera wciąż działa. Znaczy, że porządna.
No, działa. Wiadomo, że nagrywa.
Tylko mnie już trochę ręka boli.
Nie, przekręciło się, <laughs> chuju.
Czekaj. To jest moja wina, że blokadę masz zepsutą. Mam nadzieję, że po drodze nikogo nie będzie, bo trochę tak głupio.
Nie, bo to nie dokręci. A co tam głupio? Może pozdrowią kogoś.
O, jesteśmy, jak ktoś tu mieszka, to wie, gdzie jesteśmy. Dwór górny. Nie, dwór górny? No.
No, dwór.
Nawiedzony dwór. Co jeszcze? Michael, jakieś zwierzenia daj.
Bo bardzo jestem zadowolony, że w ogóle 20 osób ogląda mój kanał.
No. 100 osób z Tabasco. A są tam jakieś lajki, komentarze, czy tylko wyświetlenia? Bo wyświetlenia to wiesz, możesz chłopie sobie włączyć i je w 12 100 razy nacisnąć, to wiesz.
Nie, ja takich rzeczy nie robię. Jak ktoś by tak pomyślał.
Kto?
Jak ktoś tak pomyślał, to jest idiotą totalnym.
No u nas w szkole kilka osób obejrzało z mojej klasy film i tak mówili, że chłopie te wyświetlenia tam F12 przez 2 godziny.
Bo to debile, kurwa.
Co poradzić.
Z debilem nie wygrasz.
Z tobą wygrałem. Ty ze mną też. O, EB wraca!
Tak w ogóle. No powróci. No tak w ogóle.
Dobra, włącz pauzę.
Nie da się dać pauzy, co?
Włącz pauzę, ktoś idzie, no.
Pali mnie to.
Nie, to nie musisz włączać. Tylko damy trochę mniej.
Tak w ogóle cieszę się, że mam na kanale prawie 5000 wyświetleń.
O, czekaj, o. Szukamy skarbów.
Szukamy skarbu.
Wygląda jak wykrywacz metalu. Czekaj, bo tak to nie widzi nas za bardzo.
Tak.
Pójdziemy tam na dworzec. Zobaczymy, co tam jest. O, a tu jest nasz dwór.
Tak jak... Piękne.
Jak widać, już wilgoć się za ścianę wzięła. To
Jakby ktoś nie wiedział, minął rok z naszego wspólnego kanału.
wspólny a z naszych solowych kanałów to ile minęło w ogóle?
Znaczy ja jestem solowy.
Ty solowy, czekaj. Solowe to będą mój to chyba z 4 lata, twój może nawet więcej.
Mój z 5 lat jest.
Bo Michael, bo my tak naprawdę te filmy robiliśmy dla jaj, Michael postanowił je wrzucić na YouTube.
A, to chyba dobrze, dobrze.
I tylko rozruba, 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 rozruba.
Pierwsza film jest GTA 5 w ogóle. Kurwa, <laughs> GTA 5, GTA 4.
To jest real.
Wiem, wiem. Nie utniesz tego, znaczy utniesz coś tam, coś.
No w GTA 4 się wtedy łatwiej się grało, bo wszystko teraz odkryte, więc...
Też parę odcinków.
Czekaj, zobaczę, czy tu nikogo nie ma, bo tu zaraz będzie jeszcze biocha.pl. Nie, czysto, spoko.
Niestety tylko no, widzicie, węgiel.
Nasz dworzec główny, o, Koks.
<laughs> Węgiel.
To jest Koks.
No.
No i co?
Parę odcinków z GTA 4, znaczy GTA San Andreas.
A ona ma szeroki kąt widzenia?
No chyba tak.
Jezu, tak jest, jak się nie czyta instrukcji, widzicie.
Nie czytam go do końca.
A który dzisiaj w ogóle jest, żeby wiesz, zapamiętać tą datę. Czekaj, zobaczę.
Dzisiaj jest...
4 sierpnia, 5 sierpnia, sorki. 5 sierpnia 2015 rok.
Czy dzisiaj jest środa, może w czwartek to będzie.
O, bądź z nami na bieżąco.
Co?
No być dla mnie bieżąco.
No Michael, weź tu chłopie stań. Zdjęcia ci nie zrobię, niestety, więc no.
<laughs> Ojej. No.
Co tu jeszcze można pokazać w tym śmietniku? Syf, jaki panuje, o. Nad.
Remontu od chyba od 60 lat chyba nie było.
Remont od paru lat. No przecież ta stacja zamknięta, o. <laughs> Nasze polskie równe drogi, parkingi.
Peron po prostu taki chujowy.
Czekaj, może poczekamy na przyjazd pociągu, tak kamerę pod pociąg i <laughs> w ostatniej chwili jest.
No, jak kurwa jestem tutaj. <laughs>
Wszystko jedno.
Aha, no. Widać, się Orlando operuje.
O, słychać jakiś, ktoś wali widelcem, czy gdzie. To mój dzwonek. Od kiedy ja mam taki telefon?
Dobra, <laughs> to ty się zajmij telefonem.
Ja idę na...
Ja. Tak jak mówimy, jakbyście chcieli jakieś propozycje z challenge, proszę bardzo, wysyłajcie pod filmem.
No, słucham. No, zrobić kolację.
Maila na Facebooku może nawet. No, jemu też wysyłajcie jakiś debil, patrz.
Ale o 30, no i tak 30 ci wtedy włączę, bo to wiesz.
A, no,
10 po 11.
no. Najbardziej popularnym film, któryście oglądali, to właśnie chyba Kapitan Ciota, który wrzuciłem jakieś kilka miesięcy temu.
Dobra, daj. No dobra, włączę. Dobrze wiem, no.
No to...
Cześć. Tylko ostrzegam się, ona jest strasznie pikantna. Cześć.
No, bardzo pikantne.
Już po rozmowie jestem.
<laughs> Wracaj mnie tu.
Wracaj. Mogliśmy ją włączyć jeszcze w parku. Nie no, w sumie tak, bo w parku fajnie było.
Co będziemy śmieci pokazywać?
No tam syfu, no to chłopie. <laughs> To jest na żywioł. Kurde, musisz tą blokadę jakoś zrobić, bo się kamera co chwilę przesuwa.
Nie wiem. Następnym razem może z telefonu zrobimy.
Co?
Może następnym razem zrobimy z telefonu.
Telefon na statywie.
Już mam uchwyt na telefon.
Nie, tam.
O. Następny raz pewnie będzie za 5 lat.
Będzie więcej filmów, oczywiście jak mi się będzie chciało wrzucić, bo niestety mój zawodowy sprzęt stacjonarno-komputerowy zawiódł. Żeby włączyć MTA musieliśmy czekać około godziny, a czasami...
Tobie to tak, tobie to tak.
No dobra, ty miałeś mojego laptopa też, to nie gadaj, że tobie tak sprzęt działał.
Dobra.
Bo miał mojego laptopa, ja grałem na stacjonarnym i czasami niektóre filmy się przerywały, bo... No bo blue screeny. Dysk twardy uszkodzony był, więc...
No. Tylko ochrzaniajcie, żeby na Orlando, na Michael Orlando wrzucał film, a nie.
Dobrze, to ty możesz też to skopiować i powrzucać.
Dobra.
Co to jest za guzik?
Jak chcesz sobie zdjęcie zrobić?
O, zrobiliśmy sobie dwa.
Chyba. Nie.
Ale idę jak? Co? Kamera przykręcona, a tu jakiś guzik? No to ciekawe.
Nie wiem, może zdjęcie weszło jakieś, nie wiem.
Chwila, ja odwrócę na chwilę kamerę. O, zdjęcie, faktycznie. A ciekawe, czy nam zrobiło.
Nie wiem, zobaczymy później.
Jesteśmy w szczerym polu, czyli w centrum miasta. Dobra, może nie w centrum, ale...
No. Jutro może tak po ścinawce <laughs> połazimy.
No, po moim mieście, bo to jest miasto Orlando.
To jest miasto cudów.
Miasto węgla.
Kiedyś było.
<laughs> Dalej jest.
Nie. To jest nie jest kopalnia, to jest magazyny i ta firma, która to wiesz, dowozi.
Dobra, jak już tak zaszliśmy.
O, pierwszy i ostatni star, który tu, to jest star?
Sta.
Stary star, no ostatni star, który tu został w centrum naszego...
Może jakaś, jeśli tak doszli daleko, to może kogoś pozdrowimy?
Kogo tu chcesz tu pozdrawiać? <laughs> Konduktora?
Nie, ja pozdrawiam mister.
O, nie wolno nam tu być, jak widzicie. Mike, możesz to obsikać. No i dobra. Już mi ręka ścierpła od trzymania statywu.
To mi ponad.
Czekaj, zobaczyć, czy te zdjęcia działają.
Nie wiem.
Nie wiem.
No tak w ogóle miałem tylko vloga zrobić już dawno, bo byłem w szpitalu. Ale nie miałem czasu za bardzo.
Trzeba było się wydurniać. Spokojnie, to był według niego szpital rehabilitantów. Jego chłopak.
Pozdrawiam, a właśnie, jeśli chodzi o szpital, pozdrawiam Simona. On mnie pewnie będzie, on pewnie będzie oglądał te...
Też pozdrawiam, chociaż nie znam. Znam tylko z filmu, ale spoko, też się pozdrawiam tam.
Mister Pocket też pozdrawiamy.
Teraz idziemy po szynach, jak widzicie.
Szyna.
Po maszynach.
Tora!
Tu są szyny.
Tylko jak nie pociąg, będzie twoja wina.
Ty mi pociągniesz.
To twoja wina, twoja wina.
Czekaj, dam trochę wyżej tą kamerę, tak z góry, bo będę o krzaczory nią walił.
Znacie jakąś dróżkę, możemy stąd wyjść.
Tu była gdzieś.
Szukaj.
Spierdalaj.
No dobra.
Możemy przejść po torach i tam pójść. Spoko to samochód.
Myślę, że to
Też nie wiem, jaki tu jest dźwięk, bo w sumie w tej kamerze jest wejście na mikrofon, ale no.
Ocenimy bądź. Jak kończymy nagrać.
O, proszę bardzo. Jak ludzie dbają o porządek i o ład. Nie, możemy przejść chyba tam jakoś, nie? O tam.
Nie wiem, idź. Prowadź mnie.
No to idź pierwszy. O, chyba znowu zdjęcie przez przypadek zrobię. Dobra.
O, kurde.
Nie chcę widzieć coś.
Coś mi około w bucie coś mam.
<laughs> Że będziesz w dupę.
Nie.
Czekaj, bo tam już jest ta kanciapa.
Orlando jak zwykle skojarzenia.
Co? Kanciapa tam jest. A nie kantcipa. Dobra, wiesz co, może chodź, przyjdziemy jakoś tędy, bo tu kurwa. A tędy też. A, tędy. Tędy, w sensie...
Może kamerę popraw.
Nie no, na razie muszę tak iść, bo jeszcze się wypierdolę i...
Idź, wróć, wróć, patrz.
No.
Taka noworudzka dżungla!
Kurwa, dżungla, syf i malaria. Nie ma tu nikogo. Nie ma, no. Tu możemy chwilę posiedzieć. O, kolarz jakiś pojechał. Na dychę. No i dobra. Czekaj, był chyba dłuższy.
Dobra.
Czy mi się zdaje?
No jest tu kijek.
Ale nie. A, tu jeszcze. No i dobra.
No i myślę, że w tym miejscu skończymy, bo nie mamy.
No chyba tak, bo już co? Więcej tego syfu.
Pokazaliśmy część Nowej Rudy.
No to pozdrawiamy tamtego Simona i innych gości.
Simona, Mr. Fakła.
No, Mr. Faku, Esa już nie.
S, jeśli wiecie, to S poszedł na emeryturę.
No i dobra, no.
Więc na razie, cześć.
Cześć.